Mamy dzisiaj nową osobę. Jest z nami Suzann. Jakbyś mogła opowiedzieć ze dwa, trzy słowa o sobie i dlaczego jesteśmy tutaj.
Dwa, trzy słowa o sobie to będzie za mało, no ale postaram się w trzech zdaniach. Um, więc ja jestem takim człowiekiem z ulicy, który dwa lata temu zainteresował się testowaniem. Obecnie testuję na urządzeniach mobilnych i w związku z tym chciałabym wiedzieć więcej, jak lepiej testować.
Mhm.
I Łukasz mi tutaj będzie pomagał dowiadywać się, jak ja mogę usprawnić swoją wiedzę na temat programowania.
Tak, a to rozumiem, ta potrzeba nauczenia się jakiegoś języka programowania jest powiązana bezpośrednio z pracą i z platformą, na której testujesz.
Zgadza się.
Ok, więc to, co my wykorzystamy takie narzędzie do testowania, do nauki programowania, to się nazywa Xcode. Xcode ma takie cudo, które się nazywają playgroundy. I playground, jak nazwa wskazuje, to jest takie miejsce zabawy i tu będziemy się bawić z kodem. I na samym początku pokażemy, jak działają te place zabaw, co w nich można robić, do czego się nadają, do czego się mniej nadają. No to zaczynamy. Musimy odpalić Xcode'a. No i tutaj można nawet już w początku coś spróbować zrobić, ale my robimy tak: File, New, Playground. Pojawia nam się ekran z tym całym cudem i mamy gotową templatkę, co byśmy chcieli zrobić. My zaczniemy od pustego widoku. Prosi nas o miejsce, gdzie chcemy to zapisać. Spoko. Mój playground, nazwa domyślna, chyba możemy zostawić.
Jasne.
No i mamy nasz wspaniały playground. I co w nim możemy zrobić? Mamy już jakąś linijkę kodu napisaną. Nie będziemy na razie jeszcze wyjaśniać, co to robi. Chcemy tylko zobaczyć, co jest co. Więc ten, ten obszar tutaj to jest obszar, w którym piszemy kod. Tu mamy taki, <laughs> nazwijmy to ściek, w którym będą wypisywane aktualne wartości tego, co pobiegniemy, jak uruchomimy nasz kod. No i później jeszcze pokażemy, jak pokazać jakieś widoki, ekrany, które stworzymy, tak żeby można było sobie coś poklikać. No i tutaj mamy taki przycisk play i tymże przyciskiem, jak tutaj widać, uruchamiamy ten kod. W tym miejscu pojawił się wynik tej naszej operacji, co jest bardzo fajne, bo jeżeli mamy jakieś wyrażenia tutaj napisane, teraz użyję skrótu klawiaturowego Command Shift Enter, no to też tutaj od razu widać obok wynik tej operacji. No i to jest taki naprawdę szybki start. No ale co jeszcze możemy zrobić w tym playgroundzie? Mamy na dole tutaj taką część, tym tutaj pafyrcem, przyciskiem ją się uruchamia.
gdzie możemy wypisywać różne rzeczy. No już mamy coś zdefiniowane tutaj, więc spróbujmy coś wypisać. To możemy użyć takiej funkcji, która się nazywa print
Mhm.
i przekazujemy do niej nazwę zmiennej, czyli to, co zostało zdefiniowane w tym miejscu. No i teraz, jak tu uruchomię, udało się, widzimy, że to jest ten string, czyli ten ciąg znaków, który został zdefiniowany tutaj. Jest jeszcze... Mhm.
To ja mam pytanie, dlaczego my w ogóle chcemy mieć to wypisane tutaj na dole, skoro jakby tu z boku, w tym ścieku, jak powiedziałeś, też jest to widoczne.
<laughs> Nie zawsze to jest widoczne. To nie jest idealne narzędzie. I czasami nie wszystko, co byśmy chcieli zobaczyć, się w nim pojawi. Czasami jest to ukryte, czasami nie jest ukryte, natomiast często, gęsto coś, coś takiego, ten, ten format wypisywania możemy nawet używać w aplikacji. Czy powinniśmy, czy nie, to jest inny temat, ale to mniej więcej tak działa. Chodzi o to, że to wypisuje domyślnie do konsoli.
Mhm.
To to jest dodatkowa funkcjonalność placu zabaw, która może działać, może nie działać.
Mhm. Czyli bardziej pewne jest y, drukowanie tego na dole.
Tak, to z kolei jest wygodniejsze, bo jest jakby na tej samej poziomie, ale tutaj częściej to po prostu działa. Jest jeszcze druga rzecz, która się nazywa dump. W tym wypadku nie zobaczymy specjalnie dużej różnicy. Tutaj w tym wypadku nie wyświetla dużo więcej informacji, natomiast widać, że ten format jest troszeczkę inny, jest troszeczkę bogatszy. Bogatszy jest o te ciapki i tutaj o ten myślnik, ale jeżeli byśmy mieli jakąś bardziej skomplikowaną strukturę, to wtedy jest szansa, żeby to wyglądało troszeczkę inaczej i zawierało więcej informacji.
Mhm.
Może nie musi.
Mhm. Okej, ale użyłeś też słowa funkcja i ja słyszę je po raz pierwszy, mógłbyś powiedzieć. Domyślam się, że później będziesz o tym mówił, ale tak, żeby komuś się ustawiło już w głowie, co to jest.
Mhm. Na ten moment powiedzmy, że to jest taka czarna skrzynka, która pod, pod spodem w środku zawiera jakąś logikę. Czyli mamy jak, jakiś zgrupowany kawałek kodu, który, do którego odwołujemy się właśnie przez nazwę tej funkcji. Funkcje przyjmują jakieś argumenty, mogą nie przyjmować żadnych argumentów, mogą coś zwracać, mogą coś robić. O funkcjach też mamy osobny filmik, gdzie naprawdę dogłębnie zgłębiamy temat. Natomiast long story short, to jest po prostu nazwa do jakiegoś powtarzalnego kawałka kodu.
Okej.
Mamy sobie zdefiniowaną tutaj jakieś słowa, wyrazy, dziwne rzeczy. Chcielibyśmy się dowiedzieć, co to takiego właściwie jest. Więc Swift pozwala nam deklarować nazwy do pewnych wartości. I tutaj mamy pewną wartość, to jest ten hello playground. I ten hello playground to jest string. String, czyli ciąg znaków. To jest bardzo powszechnie, często spotykany typ. Ciąg znaków możemy po prostu też powiedzieć, że to jest tekst.
Mhm.
Każdy jakby rozumie, co to jest tekst, więc to jest tekst. No i możemy też oprócz zmiennych, var jest skrótem od variable, czyli coś zmiennego, definiować stałe. I stała to jest taki rodzaj referencji, odniesienia do jakichś danych, której potem nie mogę zmienić. Więc dla przykładu tutaj mam zdefiniowaną stałą o nazwie S T R jeden.
Mhm.
Może nad nazewnictwem popracujemy kiedy indziej, ale tutaj zdefiniowałem drugą stałą, która zawiera string ipsum. Nawet możemy spróbować to pobiec. No i tutaj ten ściek pokazuje, że faktycznie jest, są takie wartości. No i też możemy wydrukować sobie to w konsoli. I znowu wrócimy do naszej funkcji print, ale do jej innej wersji. Co więcej, ona ma tutaj, jak widać, troszeczkę więcej opcji, ale też ma tutaj takie trzy kropki. I te trzy kropki oznaczają, że ona przyjmuje więcej, jak może przyjąć więcej jak jeden argument. Tak naprawdę dowolną ilość argumentów. Czyli mogę ją wywołać tak jak wcześniej z jednym argumentem, ale też mogę wywołać z dwoma, z trzema i tak dalej. Tak naprawdę nie, nie jest to istotne. No i teraz jak wywołam coś takiego, to widzimy, że pojawił mi się napis lorem ipsum. Do tego jest oddzielony spacją. Tej spacji tutaj nigdzie nie zdefiniowałem. Co więcej, pojawił się nam tutaj taki dziwny znaczek. I to jest specjalne oznaczenie, że tu jest koniec linii. Slash n, new line. I to jest takie pod spodem. Tutaj tego nie widać.
Mhm.
No ale to nie jest jedyna opcja, z, jakim, z jaką można wywołać tą naszą funkcję print. Możemy jeszcze dodatkowo powiedzieć jej, jaki ma być separator i terminator danego znaku. Co
I czym jest terminator?
Terminator to jest to, jakim znakiem ma się zakończyć.
Okej, jasne.
No i tutaj widać, że jest faktycznie zamiast spacji teraz jako separator użyta kubka, no terminator na samym końcu piwko. Ale gdyby tylko tak to działało, to można powiedzieć, że jeszcze te playgroundy nie są jakoś tak super fajne. Na razie napiszę jakiś kawałek kodu, nie będę tłumaczył, co on robi, natomiast jak zobaczymy, to może będzie jakaś intuicja, co to robi.
Stworzyłem tutaj takie cudo, które przejdzie, to jest tak naprawdę pętla i ona się wywoła trzydzieści sześć razy i zawoła mi funkcję sinus z jakąś tam wartością. No i możemy tu pobiec. Widać, że zostało wywołane trzydzieści sześć razy. No i to jest ta część, że tak naprawdę te trzydzieści sześć to nam za dużo nie mówi, ale możemy podejrzeć tutaj, jak na to najedziemy, mamy taką ikonkę Quick Look. No i to już faktycznie wygląda jak znany i lubiany a, sinus. No widać, że tutaj są jakieś te wartości, tego typu historie. Co więcej, tą rzecz możemy osadzić w kodzie, co przez to rozumiem. Jest tutaj taki przycisk Show Result. No i mamy to w tym miejscu. Możemy też próbować trochę to poskalować, w zależności od tego on inaczej to wyrenderuje. No ale w gruncie rzeczy też polecam się trochę tym pobawić i zobaczyć, co się stanie.
I tak w codziennym użyciu playgroundów, do czego możemy tego używać?
Ja używam playgroundów do szybkiego sprawdzania pomysłu z kodem, ponieważ mam poszczególne kroki wyświetlone obok, znam ich rezultat, więc mogę się szybciutko pobawić, potweakować jakieś parametry, zobaczyć, co wpływa na co, bez uruchamiania aplikacji, symulatora, czekania na to. To jest
Czyli masz szyb-, szybki widok, podgląd swoich działań.
tak, no to trzeba przyznać, jest bardzo interaktywne, prawda? Tu po prostu piszę kawałek, uruchamiam, nie mam takiej pętli, gdzie muszę coś wgrać na urządzenie, symulator, zaczekać, aż się skompiluje. No tutaj muszę zaczekać, aż się skompiluje, ale też playgroundy są na tyle cwane, że jak zrobię tutaj kolejne linijki, prawda, to on widzi, że ta część się nie zmieniła, więc nie będzie jej rekompilować.
Mhm.
Dokompiluje tylko to i sobie już jakoś tam pod spodem to wymóżdży. No i żeby pokazać, że to jest faktycznie takie bardziej interaktywne, a nie zabite na beton, możemy za każdym razem losować sobie jakieś wartości. No i teraz jak to pobiegnę, zobaczymy, że ten wykres wygląda tak. Ale jak pobiegnę to jeszcze raz, jak pobiegnę jeszcze raz, to widać, że kształt jest troszeczkę inny. Może spróbujmy jeszcze raz. No i tutaj troszeczkę inaczej to wygląda, więc widać, że faktycznie to jest interaktywne i można sobie to podejrzeć.
Mhm.
Tak jak mówię, pomiędzy różnymi aktualizacjami Xcode'a zachowanie tych playgroundów może się zmieniać, co bywa troszeczkę wkurzające, jak już się przyzwyczailiśmy do czegoś, co działa. Mimo to mamy właśnie taki bardzo szybki feedback odnośnie tego, co robimy w tym naszym kodzie.
Rozumiem. A dla takiej osoby początkującej, która powiedzmy zagląda tam raz na dwa miesiące i coś się zmienia, to skąd jak mam wiedzieć, gdzie mam szukać informacji, co się zmieniło?
Mhm. No niestety w Google. Po prostu trzeba wpisać zapytanie na wujka Google'a i na przykład się znajdzie artykuł, że a, zepsuli tą część, a naprawili tamto.
No, okej.
No ni- niestety, to jest wszystko powiązane ze Swiftem. Tam też jest bardzo dużo zmian, jeżeli chodzi o sam język. Też samo narzędzie, czyli Xcode, też jest aktualizowane, a playgroundy no nie są chyba taką najważniejszą rzeczą. Przejdźmy do kolejnej rzeczy, bo to jak ja na przykład wykorzystuję playgroundy, to robię sobie notatki. Robię sobie jakiś kawałek kodu i to jest fajne, bo mogę właśnie, tak jak mówiłem wcześniej, go tweakować, używać e, tego typu historie, a później chciałbym zapamiętać te wnioski, które wyniosłem. No i playgroundy pozwalają nam renderować dokumentację. Mamy ileś tam różnych rzeczy z tym związanych, w sensie możemy albo tworzyć linki, albo jakieś takie historie robić. Ja na prędkości wspomnę tylko o kilku, ponieważ cały taki playground mamy w naszym repozytorium i można już z niego korzystać i to tam będzie.
Mhm.
To jest taka zajawka, żeby pokazać, co tam jest i ewentualnie dojaśnić coś, co nie jest jasne. No i zaczniemy od takiego specjalnego formatu. Wszystkie komentarze, które chcemy, żeby ładnie wyglądały, muszą się zaczynać tak. To jest jednolinijkowy format, czyli mamy slash slash, dwukropek i tutaj tekst. Naduszamy render. No i widać, że jest to coś innego niż ten nasz zwykły tekst. Co więcej, tutaj w tym wypadku będzie się krzyczeć, że hej, nie wiem, co to jest, nie kompiluje się. Tak samo wygląda inaczej jak zwykły komentarz w kodzie. Widać, że tam to jest sformatowane zupełnie inaczej. No i jeżeli ktoś się spotkał z Markdownem, czyli z takim specjalnym, nazwijmy to szumnie, językiem do pisania dokumentacji, są tam wbudowane znaczniki do formatowania, czyli taki klasyczny nagłówek, no to jeden hash. Widać, że jest różnica.
Mhm.
No i oczywiście tak jak jest formatowanie na webie, no to H dwa, H trzy i tak dalej, i tak dalej, bodajże do sześciu. Można też tworzyć komentarze, które się powielają przez ileś tam linii. I tutaj start też jest bardzo podobny, bo zaczynamy od slasha, dajemy gwiazdkę i dwukropek. No już tutaj w tym momencie Xcode sam za mnie dokończył tą część.
Ale co jest najważniejsze, że wszystko pomiędzy tymi dwoma znacznikami będzie traktowane jak, jako ten markdown. Czyli jeżeli to jest moje H jeden, to jest moje H dwa, moje H trzy. Tak samo mamy wypunktowanie. Co więcej, możemy oddzielać od siebie różne bloki tekstu. No i możemy też dawać wynumerowane. Tak jak klasycznie byśmy się spodziewali, pogrubienie, kursywa. O, kursywa akurat jest na tyle bogata, że ma jeszcze jeden format. No i zwykły tekst. Klikamy render. No i proszę bardzo, mamy nasze nagłówki, punkty, pogrubienia, zwykłe teksty.
Wygląda pięknie.
Jest to mega przydatne, szczególnie, że jeżeli to nad czymś się napracowało i nie chce się tego przypominać sobie za jakiś czas, to warto zostawiać notatki dla siebie z przeszłości. Jak też wspomniałem, drugą formą dokumentacji w kodzie jest komentarz. I to jest coś, co przychodzi z języka. Mamy kilka rodzajów komentarzy. Najzwyklejszy w świecie, czyli dwa slashe i ten komentarz rozciąga się do końca linijki. Jeżeli tylko wcisnę Enter i przejdę do następnej, to już będzie ode mnie oczekiwał kompilator, że tu będzie napisany kod. Co więcej, czasami można też dokumentować funkcję. Czasami się powinno, czasami można. I tutaj można nawet dodać taki komentarz, który pojawi się w specjalnym miejscu. Jak mam coś takiego w tym formacie, to teraz jak z altem naduszę sobie na nazwę funkcji, to tutaj widać, że to jest ten tekst, który wpisałem.
Mhm.
To jest też bardzo użyteczne, jeżeli wszystko zadziała, proszę bardzo. Mamy tutaj w tym panelu z prawej strony też dostęp do tego Quick Helpa. Jeżeli gdzieś jest użyta nasza funkcja i chcemy sobie szybciutko zobaczyć, co ona robi, wystarczy na to najechać i tutaj kontekstowo się pojawi, albo też z altem. Więc to jest bardzo fajne miejsce, żeby tak szybciutko zobaczyć, o co chodzi.
Mhm. Wygląda też bardziej czytelnie, nie zajmuje miejsca w samym kodzie, tak?
Mhm. Tak, no to jest jakby tak przy, pod ręką.
Mhm.
Szybka pomoc, jak nazwa wskazuje. I jest jeszcze do tego z tym związany cały format, konwencja, jak się to pisze, żeby na przykład przekazać dodatkową informację o parametrach, jaka funkcja, jak, jakie przyjmuje funkcja, co zwraca. Można też przykłady użycia tej funkcji w tej dokumentacji, więc ten panel naprawdę później może wyglądać na bogato. Ale to wszystko jest w tam, tamtym playgroundzie.
No i ostatnia, a właściwie przedostatnia rzecz, to jest coś takiego, że w tym naszym playgroundzie możemy definiować pomocnicze zasoby. Czyli jak sobie odwiniemy panel z lewej strony, to widzimy, że to, co nam się pokazuje, to dwa foldery: Sources i Resources.
Mhm.
Więc Sources to jest folder na źródła i wszystko to, co będzie w tym placu zabaw, to będzie na tej jednej stronie. Teraz akurat nie mamy żadnych, więc to wygląda tak, jak wygląda.
Mhm.
A Resources to jest folder, w którym będą umieszczane wszelakie obrazki, muzyka, co by się to nam, nam chciało.